Ale zacznijmy od tego, że z przełożenia karta Maestro, która pokazuje dyrygenta, który tutaj przewodzi i inspiruje, nadaje rytm. Wychodzi na to, że dla związków, no, gdzieś tutaj odnajdujecie ten wspólny rytm w relacji i udaje Wam się przejąć kontrolę. Uważajcie tylko, żeby tak nie było, że na przykład jedno z Was się, powiedzmy, tutaj angażuje mocniej, a drugie zupełnie odpuszcza, bo czuje się już zbyt komfortowo po prostu i myśli, że nie musi z siebie dawać zbyt dużo. To może Was zgubić, ale dla singli no, karta Maestro niewątpliwie mówi o tym, że macie w tym roku bardzo duży wpływ na to, co dzieje się w Waszym życiu miłosnym i też w ogóle wydaje mi się, że ktoś z Was poznaje bardzo inspirującą, doświadczoną, być może nawet starszą osobę, która zawróci Wam w głowie.